Safe and sound. We're safe and sound.
Witam, z tej strony Nero, a to jest kolejny unboxing, dokładnie tak, moi drodzy, a w dzisiejszym unboxingu trzecia część Megamana na PlayStation jeden, za tym idzie trzecia część Rockman Complete Works, dokładnie tak, moi drodzy. Spodziewajcie się wielu teraz takich unboxingów, jeśli chodzi o Megamana na PlayStation jeden, ponieważ kupiłem e, przed końcem tego roku e, wszystkie e, Megamany, które pojawiły się na PlayStation jeden. Dokładnie tak, co za tym idzie, poza trójką będzie jeszcze unboxing czwórki, piątki, szóstki oraz ósemki. Siódemka sobie nie wyszła na PlayStation jeden. Więc tak, Nero oszalał, postanowiłem kupić sobie, mówię, w tym roku jeszcze wszystkie Megameny, ponieważ pod koniec roku, tak na święta, planuję sobie zrobić maraton wszystkich tych Megamenów. Mm, dokładnie tak, więc no mówię, spodziewajcie się jeszcze kolejnych czterech, dokładnie mówiąc, unboxingów. No a dzisiaj Mega Man trzy. E, dokładnie tak, e, tak nam wygląda okładeczka, mamy tutaj Protomena, ponieważ to jest pierwsza część, w której się aktualnie pojawiła ta świetna postać, więc wszystko się zgadza. E, z tyłu wygląda, wygląda to w taki sposób, proszę bardzo. E, a w środku mamy zielono, tutaj mamy ładnie, pięknie Protomena bez hełmu, proszę bardzo, a tutaj mamy płyteczkę z Megamanem i Rushem, ponieważ Rush też się tutaj po raz pierwszy pojawił, zresztą też tutaj jest, więc wszystko się zgadza. Tutaj z tyłu jak zawsze jakiś drobny e, aktualnie poradniczek, w tej chwili chociażby jest e, wspomnienie o tym, że można w grze slajdować, proszę bardzo. Mamy też tutaj instrukcję, jak używać Rusha, Rush Jet, Rush Marine oraz e, Rush Coil. No i oczywiście brońki, więc proszę bardzo, tak nam tutaj wygląda. E, instrukcję sobie ładnie, pięknie zobaczymy, jak nam tutaj wygląda. Proszę bardzo, zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy. Ładnie, pięknie. Tutaj mamy okładeczkę once again. Ok, tutaj mamy ładnie, pięknie Megamana i Rusha. Eee, ok, o Dokta Wowie, przysięgam. Dobra. Sobie na szybko przewertujemy. Tutaj mamy padzik od PlayStation, o, tym razem z gałkami. A, ale jest też bez gałek, dobra, wszystko się zgadza, przysięgam. O nie, żółty debil, ale tym razem lepszy w tej grze niż w pierwszej, przysięgam. Eee, dzięki Bogu, imagine, kurde, jakby był tak samo zrypany jak w jedynce, tylko tym razem bez pause glitcha, Jesus fucking Christ. <laughs> Przysięgam. Przyznam się wam bez bicia, że po dziś dzień nie przeszedłem tego bossa bez pause glitcha. Eee, <laughs> więc no nie wiem, może kiedyś w końcu stwierdzę, a w sumie by wypadało, ale póki co mam to w pompie za przeproszeniem. Eee, Okej. Mamy Pocket Station. Proszę bardzo. Okej.
Więcej Pocket Station, jak widzicie. Muszę sobie jakieś Pocket Station kupić, bo jestem ciekaw naprawdę tych minigierek, przysięgam. No, więc tak, moi drodzy, wygląda instrukcją, przysięgam, do Mega Mana trzy na PlayStation jeden. Więc wsadzamy sobie tą instrukcję z powrotem. Okej, okay, proszę bardzo. No i co, moi drodzy, ciśniemy sobie do PlayStation dwa i idziemy przetestować Mega Mana trzy na PlayStation jeden, więc let's fucking go. Nie, okej, moi drodzy, P S dwa się nam załącza, ładne, piękne intro PlayStation jeden, a jak żeby kurde inaczej, Sony Computer Entertainment. Oh boy, oh boy, nie mogę wam, muszę wam powiedzieć, że nie mogę się strasznie doczekać, jak będą już wszystkie te Megameny. Oh boy, to będzie świetny maraton. Jak posiadanie, to już tu mówiłem w poprzednich częściach, ale posiadanie tych klasycznych Megamenów w pudełkach, to tym bardziej boli, że nie będzie siódemki, e, przysięgam. Dziewiątka, dziesiątka są niestety tylko i wyłącznie cyfrowo, więc no tutaj, że tak powiem, no oh well, oh well. Mm, jedenastkę posiadam, no i niestety siódemki nie będę miał, więc to boli, ale posiadanie tych części to jest... To jest świetne, to jest, to jest to, no to jest moje marzenie w sumie, jakby nie patrzeć, które mogę w końcu spełnić dzięki temu, że mam P S dwa. Okej, moi drodzy, ładnie, pięknie, to intro, znaczy to menu już znacie, więc wbijamy sobie po prostu normalnie na świecie na... O, jeszcze zgłośnie, bo słyszę, że nie jest zbyt głośno, jakbym chciał. E, no, mówię, tu jest te menu, które znamy i kochamy z poprzednich części, dokładnie, więc wbijamy sobie aktualnie na nowy tryb z naciśnięciem selectu, aby pojawił nam się e, aktualnie, e, pojawiły nam się remiksy. Uuu. No i mamy remiksik ładnie, pięknie. E, intra Megamana trzy, chyba moje najulubieńsze intro do jakiegokolwiek Megamana, przysięgam. Posłuchajmy sobie przez chwilę, bo brzmi ciekawie, not gonna lie. God damn it. Okej, rozkręca się, uwaga. O! Przełączyło się na osiem bitów. Ty dosłownie, lol. Okej, ciekawy remix. Początek jest zremiksowany, a później leci już osiem bitów. Literalnie. Mm, ten motyw jest kurwa świetny. Ale dziwne, no dobra. <laughs> e, dobrze. Topman, for a win. Okej, tutaj, <laughs> tutaj na przykład nie ma ponownie remiksu, więc tu się nic nie zmieniło. <laughs> E, okej. O, tu mamy remix. Okej.
Dziwny. To jest... To jest... To jest remix Opening Stage'a z M M siedem. Cze- czemu? Uuu, świetny swoją drogą, ale <laughs> czemu tu jest remix Opening Stage'a z M M siedem? What the fuck? Czemu nie ma tu remixu z Topmana? Weird. Capcom, co wy odpierniczacie? Nie powiem, że to ciekawie gra się w ten poziom z tym motywem, przysięgam, to powoduje, że ten poziom staje się zajebisty i bardzo dynamiczny, like najwidoczniej wszystko e, staje się lepsze. E, ładnie, pięknie mamy nowe menu tutaj, na brońki. Uuu, wszystko staje się najwidoczniej lepsze, jak aktualnie załączymy w tle motyw Opening Stage'a z M M siedem. Ale to jest naprawdę ciekawe. <laughs> Mówię, jestem w tej chwili kuźwa w szoku. What the fuck is going on? Okej, nie, nie, nie ten, nie mogłem przycisnąć przycisku for some reason. Okej, walczymy z Garfieldem. Let's fucking go, kurde, pajacu. Dobrze. <laughs> Dobrze. Mówię, to <laughs> jest ciekawe, <laughs> że tutaj jest ten motyw. Mówię, interesujące, naprawdę. Okej, i Garfield, część druga, przysięgam. Tutaj chyba nie dostał lasagne i się wkurzył, przysięgam. <laughs> Nice. Rozdupcony. Chodź, mecisko, ładnie, pięknie. Idziemy po apteczkę. Boże, ten remix wymiata. Przysięgam, od dnia dzisiejszego Opening Stage M M siedem jest znany jako motyw Topmana. <laughs> Jest kuźwa ciekawe. Okej, mamy platformy, ładnie, pięknie. Kurde, żebym się wbił. One są zawsze ciekawe, że one aktualnie, wygląda jakbym się nie mógł na nią wbić, ale jakimś cudem się wbiłem, tepłem się na nią, <laughs> przysięgam. Są bardzo interesujące. Okej. Dobra, i mamy remix aktualnie motywu bossa, więc lecimy z pajacem. Okej. Szkoda, że to nie jest motyw walki bossa z M M siedem. <laughs> Jebnąłbym, dosłownie bym jebnął. Okej. Dobra. Ładnie, pięknie. Nice. No damage. <laughs> Ezy. I ponownie z, z, tutaj kompletny brak remiksu. Wciąż, jak słychać, e, te remiksy są dość niekonsekwentne, tak? Uuu. Ej, to jest remix, który był w Legacy Collection. Po tym, jak się skończyło misję. Faktycznie, trolololo. Yo. Okej.
Świetny, kurde, remix. Podoba mi się, dobra. No dobrze, moi drodzy, tak więc to by było na tyle. Ej, czy ja dobrze widzę, że aktualnie te tło za wyborem mistrzów robotów się nie baguje? Przysięgam, w przeciwieństwie do tego, jak to wyglądało na nesie. Okej, widzę, widzę pewną poprawę, to mi się podoba. Więc tak, to było, moi drodzy, na tyle, jeśli chodzi o Mega Mana trzy na PlayStation jeden. E, like, ten remix naprawdę, ten opening stage mnie tutaj, przysięgam, zaskoczył, ale gra się świetnie, tak jak powinno się grać w tą jakże przecudowną gierkę, więc tak, moi drodzy, oczekujcie, jak już mówiłem, kolejnych unboxingów z następnych aktualnie Megamanów, tak więc dziękuję za oglądanie i do zobaczenia do następnych unboxingów i innych filmów. See ya!